Witam wszystkich serdecznie. Teraz jesteśmy już po halvingu Bitcoina. Trochę się działo. Cena tego Bitcoina urosła do 10 tysięcy dolarów. Jest też taki mój filmik właśnie z roku 2020, 13 marca, który mniej więcej był nagrywany w momencie, kiedy Bitcoin był po 5500 dolarów. Tutaj Was zachęcałem do kupowania kryptowalut, wymieniałem Ethereum, XRP również. XRP aktualnie nie podniosło się sporo, wręcz powiedziałbym, że trzyma się dalej na tym niskim poziomie, ale jest dużo innych projektów, które tak naprawdę zasługują na uwagę. Między innymi projektem tym na przykład jest Monero. Możecie sobie zwrócić uwagę, że Monero mimo obostrzeń, które po prostu zostały implementowane na różnych giełdach, w tym BitMayu, dalej trzyma się dobrze. Nie chcę się tutaj też rozpisywać za bardzo, rozgadywać na temat tego, co się stało, dlaczego Bitcoin nie kosztuje tak dużo. No, prosta rzecz, z tego względu, że chociażby zobaczcie, największa kopalnia Bitcoina, 13 tysięcy hektarów w Teksasie, to wszystko musi się, że tak powiem, załadować. Bitcoina nie wykopujemy. <laughs> Będzie to krótki filmik, włączyłem sobie ligę. Dlatego jeśli chodzi o aspekt tej kopalni, 2019 rok i tak naprawdę no, potrzebujemy trochę czasu, ale jeśli ktoś uważa, że ten moment nawet na pograniczu 9000 jest złym momentem do zakupienia, to możecie sobie sprawdzić zakres teoretyczny ceny Bitcoina, bo od tego momentu Bitcoina opłaca się tylko kopać w momencie, kiedy jego cena będzie wynosiła i są opłacalne w momencie, kiedy jego cena wynosi gdzieś 13-17 tysięcy dolarów. Teraz jest 9 tysięcy, dlatego opłacalność Bitcoina, kopanie jego, produkcja jest nieopłacalna, w zależności od tego oczywiście, gdzie się to robi, jakimi metodami. Ale mówię Wam, że to wszystko tak naprawdę wystrzeli i w pewnym momencie nagle ludzie będą po prostu zdumieni, dlaczego Bitcoin zaczął nam kosztować 20 tysięcy. Kumuluje się wydobywanie Bitcoina. To potrzeba na to trochę czasu. Myślę, że z rok, nawet dwa możemy poczekać, jeśli chcemy zobaczyć olbrzymi wzrost, aczkolwiek wydaje mi się, że w kwestii Bitcoina i tego całego prania brudnych pieniędzy przez kryptowaluty już w tym roku będziemy mogli zobaczyć te wysokie noty, czyli te 13 tysięcy po raz kolejny. 13-17 tysięcy ja tak obstawiałem, było 13, teraz obstawiam, mówię 13-17, bo takie były założenia i nie obstawiam teraz, tylko już powtarzam to, co mówiłem wcześniej. Warto zwrócić uwagę na to, że dominacja Bitcoina utrzymuje się na wysokim poziomie i tutaj, jeśli chodzi o Cryptocurrencies, jest coraz więcej tych kryptowalut i tak naprawdę to jest dobry znak z punktu widzenia tego, że na rynku się coś dzieje, zły znak z punktu widzenia tego, że będzie ładowany hajs w projekty, które tak naprawdę będą mało znaczące.
Cóż, no polegam na tym, co się dzieje w teorii i na tym, co się dzieje w praktyce. Uważam, że ten moment, jeśli chodzi o Bitcoina, na pewno wszystkich nas zaskoczy i każdy, przynajmniej ja, uważam, że na tym będę mógł odnieść bardzo dobre rezultaty. Poczekać cierpliwie moment. Ja sobie założyłem taki 17 tysięcy, 13, 17 po raz kolejny. Z racji tego, że jeszcze czekam na XRP, XRP sobie powiedziałem 2021, 2022. Mówię tutaj o w ogóle wartościach granicy dolara. To wszystko, jak coś mi przyjdzie na myśl, nie chcę też długich filmików nagrywać, a różnie bywa, to po prostu Wam będę dodawał. Może kolejną część zobaczymy.